Z dobrymi końmi wygrał i handicap siedemdziesiąt trzy to już świadczy, że, że koń potrafi się ścigać i galopować. Będzie biegał razem z Farhatem w nagrodzie Skowronka za tydzień. No i też jest przygotowany do startu, gotowy. Całą zimę przepracowały te konie. W tym roku mieliśmy łagodną zimę. Tylko trzy tygodnie, że tak powiem, zamarzły nam drogi, a tak można było <clears throat> całą zimę pracować. No i zobaczymy, bo mamy nadzieję, że ten koń się rozkręci. Lepiej na pewno biega niż w wieku trzyletnim. Tę czteroletnią karierę miał całkiem przyzwoitą. Myślimy, że pięciolatkiem potrafi jeszcze trochę dołożyć. Jakby dołożył, to, to by było bardzo miło. I dobra, dziękujemy. Poprosimy następnego. To już się zaczną czterolatki. Rocznik derbowy. Mamy tych koni.